Cześć moi drodzy, witam Was ponownie na kanale Marko Polska Piłka. Dzisiaj tak szybciutko przed pracą <laughs> nagram jeszcze ten odcinek. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym powiedzieć o ostatnim meczu Ligi Mistrzów, znaczy eliminacjach Ligi Mistrzów drugiej rundy, prawda, o meczu Lecha Poznań z islandzkim Breiðablikiem. Tutaj, wiecie, były różne obawy, ponieważ Lech zaczął ten sezon bardzo słabo. Przegrał 1-2 z warszawską Legią w Superpucharze, przegrał również później w lidze 1-4, upokarzająca porażka z drużyną Cracovii Kraków. Lech stracił w tym jednym meczu 1/3 bramek, które stracił w tamtym sezonie u siebie, tak, bo w tamtym sezonie Lech stracił 12, a tu w jednym meczu aż 4. I tutaj mieliśmy, troszkę obaw było, wiadomo, że Lech jest drużyną lepszą od Breiðabliku, co udowodnił też na boisku, ale ogólnie mistrz Polski zaprezentował się akurat w tym meczu bardzo dobrze, chociaż tak jak mówię, niektórzy uważali, że będzie dużo trudniej. No tutaj Lech dość łatwo, można powiedzieć, suchą stopą przechodzi już ten Breiðablik, bo tu się niewiele po prostu jest w stanie zmienić. Bo wynik 1-7, no to jest awans pewny, nawet gdyby Lech wystawił w następnym meczu skład stricte rezerwowy, podejrzewam, że poradziłby sobie tutaj, nawet gdyby to miał przegrać. Oczywiście myślę, że aż tak nie będzie, pewnie zmian na pewno trener jakiś dokona, ponieważ no po tak dobrym pierwszym meczu i tak dobrym wyniku nawet jest to wskazane, żeby zagrali zmiennicy, żeby mieli możliwość pokazania się. Ten mecz, ten przebieg meczu nie będę Wam opowiadał, bo wszyscy go widzieliśmy. Był moment troszeczkę takiego, Lech bardzo dobrze ruszył, zaraz szybko zdobyta bramka na 1-0, prawda? Potem ten kontrowersyjny rzut karny. Ja bym go nie gwizdnął i nie dlatego, że jestem z Polski i uważam, że no, <laughs> tutaj podyktowanie rzutu karnego przeciwko klubowi polskiemu nie może się zdarzyć, może, ale tutaj żadnego faulu według mnie nie było. No, sędzia zadecydował jak zadecydował, zresztą sędzia to jest odmienny temat w tym spotkaniu, w ogóle nie panował nad tym, co się dzieje na boisku, popełniał masę błędów w jedną i w drugą stronę. Także tutaj no, też oddelegowany ten sędzia z Belgii no, nie był najlepszy. Przejdźmy dalej do faktów, czyli Lech strzelający bramki z rzutów karnych trzy razy, trzykrotnie wygrywał. No i pierwsza połowa 5-1, miażdżąca przewaga Lecha, jeszcze czerwona kartka dla zespołu islandzkiego, zasłużona jak najbardziej. Dziwię się, tu też znowu błąd sędziego możemy wytknąć.
Bo Mikael Ishak po świetnym podaniu wychodził już na czystą pozycję tak naprawdę i obrońca go fauluje, sędzia pokazuje za to żółtą kartkę. No moi drodzy, tu nie ma czegoś takiego jak żółta kartka, tu jest z marszu od razu kartka czerwona, nie wiem dlaczego sędzia taką, a nie inną decyzję podjął, ale mówię, ten sędzia był słaby, on był jeszcze słabszy niż drużyna Breiðabliku. No Islandczycy próbowali, wiadomo, Lech jednak jakością przewyższał drużynę z Islandii, wygrał pewnie, wygrał do przerwy już było 1-5, po przerwie troszkę jakby Lech spuścił z tonu, jeszcze wpadły dwie bramki, skończyło się to wszystko 1-7, jest to historyczne, bo Lech tak wysoko jeszcze z nikim nie wygrał. No, także tutaj gratulacje dla mistrzów Polski za to spotkanie. Wydaje mi się, że, znaczy wydaje mi się, mam pewność stuprocentową, że Lech zagra w dalszej rundzie. Jakie będą losy Lecha, to nie wiadomo. Oczywiście Lech w tym meczem zapewnił sobie udział w Lidze Konferencji w fazie grupowej, ale uważam, że mistrz Polski powinien mieć wyższe ambicje, że powinien grać o wyższe cele. Zobaczymy, jak to się będzie układało, dopóki jesteś w grze o Ligę Mistrzów, według mnie i pewnie władze Lecha też by tak chciały, i żeby jednak ten Lech wywalczył awans do Ligi Mistrzów. Oczywiście to będzie bardzo trudne, ale nie niemożliwe, prawda? Teraz już też ta półka przeciwnika wzrośnie, będzie to drużyna zupełnie inna, inny przeciwnik, mocniejszy i zobaczymy, jak Lech wypadnie na tym tle. Być może Kolejorz po prostu rozpędza się ta poznańska lokomotywa w tym sezonie bardzo powoli. Być może będzie to mecz taki, który zawodników zbuduje, no bo kiedy przegrywasz dwa pierwsze mecze, przegrywasz je dość wyraźnie, to naprawdę to też wpływa na ciebie, jak wychodzisz na boisko, boisz się popełniać błędów, żeby znowu się to nie skończyło jakimiś złymi bramkami przeciwnika, prawda? No ale tutaj myślę, że po tym meczu Lech się troszkę odbudowuje i myślę, że Lech jednak w tej czołówce ligowej będzie pomimo tej porażki z Cracovią. No i tyle o tym spotkaniu. Chciałem się z Wami tylko podzielić tym moimi spostrzeżeniami. Uważam, że tutaj Lech, zobaczymy, jak będzie się prezentował w następnych rundach. Dzisiaj, moi drodzy, grają następni nasi pucharowicze, Warszawska Legia z Banikiem Ostrawa. To już przeciwnik z wyższej półki niż zespół Aktobe, z którym Legia mierzyła się w pierwszej rundzie. Zobaczymy, jak legioniści do tego meczu podejdą, bo jeżeli zagrają tak, jak zagrali w meczu z Aktobe, to uważam, że może być duży, duży problem. Jagiellonia, która też dzisiaj zaczyna swoją przygodę z Europą, zobaczymy, jak wypadnie Ponieważ no, widzieliście ostatni mecz i Jagi, no i rozbita Jaga przez Beniaminka z Niecieczy, gdzie w składzie Beniaminka, pomimo że Bruk-Bet zrobił ciekawe ruchy transferowe, nie wystąpił żaden z zawodników, czyli zagrali tym samym składem, którym awansowali do Ekstraklasy, no i rozbijają trzecią drużynę zeszłego sezonu 0-4, a więc gratulacje dla Słoników. No i troszkę to niepokoi. Wiadomo, Jaga jest w przebudowie, no ale tak fatalnie to chyba Jaga dawno nie zaczęła sezonu. No i później mamy też mecz dzisiaj Rakowa-Częstochowa. No myślę, że tutaj Raków sobie powinien poradzić. Raków zaczął ten sezon od zwycięstwa skromnego, bo skromnego 1-0 w pierwszym spotkaniu, no ale są 3 punkty, to jest najważniejsze. Zobaczymy, jak ta drużyna będzie funkcjonowała w następnych meczach. No i trzymajmy kciuki, moi drodzy, bądźmy ponad podziałami w meczach o Europę, o europejskie rozgrywki i nie zwracajmy uwagi, kto komu z nas kibicuje na co dzień, ale po prostu bądźmy ponad tymi podziałami tutaj i kibicujmy wszystkim naszym uczestnikom w europejskich pucharach, tak żeby te nasze kluby zaszły jak najdalej, bo nie mamy pociechy na razie z reprezentacji, więc chodźmy, cieszmy się tym, co mamy, że ta nasza liga właśnie rośnie w siłę. Teraz fajnie, bo akurat 3 spotkania naszych reprezentantów, tak, czyli 2 razy Legia i teraz Lech. Za każde zwycięstwo liczą się punkty do rankingów i trzymajmy kciuki dzisiaj za Legię, za Jagiellonię, za Częstochowski Raków, aby wszystkie nasze kluby tutaj spokojnie przeszły do następnej rundy, żeby zdobyły te punkty do rankingów, bo to się nam przyda naprawdę. Spójrzcie, jaka jest teraz fajna sytuacja w lidze, gdzie praktycznie 5 zespołów będziemy mogli wystawić, czyli zdobywcę Pucharu Polski plus pierwsza czwórka i to 2 drużyny w eliminacjach do Ligi Mistrzów. Tego jeszcze w naszym kraju nie było. To oczywiście od przyszłego sezonu 26-27, ale jak to fajnie, że ta liga się podnosi, a są realne szanse na dogonienie drużyn, które są jeszcze przed nami i na wyprzedzenie tych państw, więc trzymajcie kciuki. Ja dziękuję, gratulacje dla poznańskiego Lecha. Mam nadzieję, że Kolejorz w następnym meczu na Islandii nie da plamy i też ten mecz wygra. Nie musi go wygrywać oczywiście aż 7-1, ale fajnie by było, żeby też wrócił stamtąd na tarczy. No i Przeszedł tutaj do następnej rundy. No tutaj awans to już nie będziemy wracać, bo ja troszeczkę się, przepraszam, niepotrzebnie powtarzam. Tutaj już Lech ten awans ma w kieszeni. Także ja Wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Trzymajcie się, moi kochani. Z tej strony kanał Marko Polska Piłka. Dziękuję Wam za wszystkie suby, za wszystkie łapki. Podzielcie się ze mną również Waszą opinią. Co Wy sądzicie, jak daleko zajdą nasze kluby w europejskich pucharach? I to by było tyle.